Siemanko, z tej strony Adam i witam Was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na podsumowanie 13. kolejki eWinner pierwszej Ligi Żużlowej, którą przygotował dla nas Max. Jak zapewne wiecie, niestety będą to tylko dwa mecze, ale taki to już ten sezon. No nic, zaczynamy od Torunia. A więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Na ten moment odjechaliśmy ledwie dwa spotkania w ramach 13. kolejki eWinner pierwszej ligi. Na pozostałe dwa przyjdzie nam jeszcze poczekać, więc ruszamy z podsumowaniem tego, co mamy. A zaczynamy od Torunia i meczu Aniołów z Unią Tarnów. Goście przyjechali do Torunia bez lidera formacji młodzieżowej, czyli Mateusza Cierniaka. Tego dnia 18-latek miał zawody w reprezentacji Polski. W jego miejsce pojawił się Dawid Rempała. Przechodząc do samego meczu, to torunianie od początku wyglądali w nim zdecydowanie lepiej, a jedynym seniorem, który zgubił punkty w pierwszej serii startów, był Chris Holder. Po połowie zawodów mogliśmy być już w zasadzie pewni tego, że walki o zwycięstwo tutaj nie uświadczymy. Apatorowi do zapewnienia sobie awansu wystarczył w tym meczu remis. Zatem kibice zaczęli już powoli świętować awans. Większość biegów kończyła się zwycięstwami gospodarzy, a po 11 biegach Apator był już pewny powrotu do PGE Ekstraligi. Mecz zakończył się wynikiem 64-26 na korzyść miejscowych. Z kompletem punktów zawody ukończył Jack Holder, a pozostali seniorzy również pojechali znakomicie. Po stronie tarnowskiej wyglądało to kiepsko, a najokazalszy dorobek to 7 punktów w wykonaniu Artura Mroczki. Wolny Peter Ljung oraz brak Mateusza Cierniaka tylko zmniejszyły zdobycz punktową Jaskółek, bo o zwycięstwie, jak widać, i tak nie byłoby tutaj mowy. Jak mówił trener gospodarzy Tomasz Bajerski, cel podstawowy został zrealizowany, jednak dopiero teraz przyjdzie czas na najcięższą część planu. A chodziło tutaj o zbudowanie składu pozwalającego na walkę w Ekstralidze. Co z tego wyjdzie, to się okaże. Za to Unia może zaczynać myśleć już o przyszłym sezonie, gdyż utrzymanie pewne już jest od jakiegoś czasu. I przenieśmy się szybko do Gdańska. Nazajutrz, bo w niedzielę, mieliśmy dokończenie zmagań w pierwszej lidze. Jeśli chodzi o mecze zaplanowane na weekend, do Gdańska przyjechał Lokomotiv Daugavpils, który wciąż miał szansę na utrzymanie, jednak ostatnimi porażkami z Tarnowem i Ostrowem znacznie skomplikowali sobie sprawę. W ekipie gości pojawił się względem składu awizowanego Wadim Tarasienko, a pod ósemką znalazł się jeszcze Olek Michałow. Pierwsza seria startów to dwa remisy oraz dwa mocne ciosy ze strony gospodarzy, po których mieliśmy już wynik 16-8. Następnie zawody znacznie się przedłużyły. Już wcześniej upadek zanotował Matiuszonek, przez co bieg młodzieżowy się przedłużył. Jednak przed piątym biegiem pojawiły się problemy z pulpitem sędziowskim. Przez to mecz się przedłużał. Czekaliśmy na rozwiązanie usterki. Zakładano już nawet scenariusz, że będziemy świadkami startu na chorągiewkę. Jednak ostatecznie zapalało się żółte światło, które na co dzień oznacza wykluczenie zawodnika w kasku żółtym, a następnie taśma szła w górę. Ciekawostka jest taka, że w biegu piątym tuż po starcie upadł, a następnie został wykluczony z powtórki Jewgenij Kostygows, który jechał w kasku żółtym. Gdańszczanie prowadzili już różnicą 13 oczek.
Jednak Łotysze przyłożyli się, w szczególności chodzi tu o Wadima Tarasienko oraz Pontusa Aspgrena. I goście zaczęli odrabiać. Po chwili było już 39-32. Końcówka należała jednak ponownie do Wybrzeża, którzy nie oddali tego zwycięstwa z rąk, zdobywając 50 oczek, co przy 39 punktach gości jest dość pewnym zwycięstwem. Licząc bonusy, to po 12 oczek dla miejscowych zdobyli Krystian Pieszczek oraz Rasmus Jensen. I to oni byli liderami drużyny tego dnia. Teraz można już oficjalnie powiedzieć, że Wybrzeże ma utrzymanie w lidze. Za to Lokomotiv musi wygrać z Orłem i licząc na stratę punktów Polonii. I jeszcze szybki rzut oka na tabelę po tych dwóch meczach, ale tak naprawdę nic się w niej nie zmieniło. Na pierwszym miejscu eWinner Apator Toruń, który przypieczętował sobie awans z 28 oczkami. Drugie miejsce Orzeł Łódź, punktów 20, tyle samo 20 punktów ma Kargwarant Kapi Meble Budek Star Gniezno. Czwarta jest Unia Tarnów z 15 punktami, piąta Arged Malesa TZ Ostrovia punktów 14, 14 punktów ma również Zdunek Wybrzeże Gdańsk, który jest szósty, siódma jest Abramczyk Polonia Bydgoszcz z 6 i tabelę zamyka ósmy Lokomotiv Daugavpils z 5 punktami. No i dojechaliśmy do końca, moi kochani, tak więc jeżeli odcinek wam się podobał, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway-strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie. Tak więc żużlowe świry zakręceni w lewo to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!